Ej, na, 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 na. Cześć Piotr, co masz dla mnie teraz?
Cześć Maciej, pierdol.
<laughs> Ale żartowniś. Cześć, z tej strony wasze ulubione chłopaki, tym razem na stojąco, Maciej i Piotr, już o tym wiecie.
Cześć.
Dzisiaj mamy dla was, co Piotr mamy? Co w sumie ty powiedz, bo ty przygotowałeś.
Dzisiaj kontynuujemy serię testowania, e, testowania białek, które są dostępne w sieciówkach. Dzisiaj e, Biedronka i Biedronka ma współpracę z tego, co widzimy, z Mlekowitą. Dzisiaj mamy smaki waniliowy, czekoladowy, truskawkowy, bananowy i o dziwo jest naturalny. Zobaczymy, jak będzie smakował <laughs> naturalny.
Tak jak ty. <laughs> Jesteś full natural, Piotr, tak jak ten za białko.
Jestem bardziej na, niż naturalny. We wszystkim pomaga mi teść. Teść, powiadasz?
A powiedz, bo ja Mlekowitę kojarzę z takich osiedlowych sklepów, osiedlowych mleczarni. Nie wiem, czy to jest dobre skojarzenie? Kojarzysz Mlekowitę? Z jakąś spółdzielną mleczarską kojarzę firmę Mlekowita. Mogę się mylić, ale mogę też się nie mylić. Wiem, że na pewno jest wyprodukowane w Polsce. Wysokie Mazowieckie, S M Mlekowita, więc nie jest to na produkcję Jeronimo Martins.
A nie były jakieś słodycze takie z Mlekowity?
Właśnie coś było, jakby jak pamiętacie, napiszcie nam w komentarzach, chętnie, chętnie zobaczymy. Też możemy przetestować. Dzisiaj będziemy testować tylko powiedz z mlekiem czy z wodą?
Z mlekiem, żeby nie odbiegać od standardu, który przejęliśmy.
Z mlekiem. Tak.
Wszystko lecimy z mlekiem.
To nie przedłużamy, do boju.
Okej, let's go.
Zaczynamy od smaku naturalnego, żeby mieć potem wyjście na inne smaki. Piotr, cenowo pamiętasz, ile płaciłeś za te cuda?
cztery dziewięćdziesiąt dziewięć każdy.
Niezależnie czy ze smakiem, czy bez.
Niezależnie.
Okej, czyli smak mamy w cenie. <laughs> Zobaczymy, czy jest z tego warty.
<laughs> Można powiedzieć gratis.
Można powiedzieć gratis. Ile?
dwieście mililitrów, tak jak na zaleceniach producenta.
Dokładnie, żeby ten test był wiarygodny i można go było porównać z tym testem ostatnich białek.
Nie żebyśmy byli jakąś wyrocznią, ale możemy być.
Ale, ale możemy być. Mleko mamy z Lidla, a z białko mamy z Biedronki, żeby nie było, że jesteśmy oddani innej marce.
A few moments later.
<laughs>
Ale się zrobiło takie puszyste.
Co to znaczy puszyste?
No pomerda jest takie...
A, takie jest gęste.
No. No, taka piankowe.
Mm.
Może być smak.
Tak, tak, tak. No tam to takie nie było, co? Zdrówko.
A smakuje mą-, a czy pachnie mąką, nie? Taką mąka z wodą.
Mm, wiesz co, dla mnie nie ma zapachu. Może, może mąką trochę. Neutralne bardzo. W sumie to jest fajne.
A pytanie, czy to nie zeskoczy na, na plus, jak dostaniemy inne smaki, nie? Że ten jest taki w sumie, że możesz wypić i
Mhm. Można go ze wszystkim wypić też, nie?
niczym cię nie zrazi, nie?
Niczym mnie nie zrazi, jest neutralny.
I do naleśników i coś.
Dodając, nie zmieniamy smaku, co wydaje się fajne.
A wiem, że nie wszyscy, nie wszyscy lubią na przykład, wiesz, rzucać sobie waniliowe białko do naleśników, które je się z szynką, nie?
Co dziwne połączenia, ale pizza z ananasem też jest, Piotr, którą ja ukocham na przykład. A ty?
Jak dasz za darmo, to zjem, ale ty wybierz.
Ja wybieram. To ja bym chciał wybrać truskawkowy.
Truskawko. Proszę cię bardzo.
Jedyna, jedyna rzecz, Piotr, którą zauważyłem, bo jak widzicie mamy inny shaker, to w tym poprzednim zrobił się taki dziwny osad na dole od tego białka, który przy takim zwykłym przepłukaniu wodą nie chce zejść, więc będziemy analizować sprawę dalej.
Ale też zapomniałem ci dać do podotykania te białko naturalne, a te miały zupełnie dużo bardziej zróżnicowaną, no inną konsystencję.
Strukturę, tak?
Bo tą jak dotykasz, to ona jest taka normalna, a tamta była taka aż, aż, <laughs> aż ciarki.
Okej, okej, no. Tak. No a ciekawe czemu, nie?
Więc może przez to one gorzej, gorzej schodzi przy myciu.
Może tak.
Zobaczymy na następnych.
Ale one mają tyle samo białka, niezależnie od tego, czy to jest smakowe, czy nie.
No jest W P C osiemdziesiąt, więc powinno być teoretycznie około osiemdziesiąt.
No tak, osiemdziesiąt gram i, gramów i tu jest ha, siedemdziesiąt siedem w stu gramach, Piotr. Oszukali nas. Jeżeli komuś zależy na trzech gramach białka, to to ma więcej minimalnie białka niż te smakowe. To ma siedemdziesiąt sześć, to ma siedemdziesiąt siedem. To czyste białko ma minimalnie więcej tego białka. Białku.
Więcej białka w białku?
Tak, więcej białka w białku. No jakby no logiczne przecież, nie?
Dobra, truskaweczka. Zacznę od siebie.
No jak zwykle. Kolorek jest neutralny, co? Mało, mało czerwony. Pachnie podobnie jak te wszystkie truskawkowe produkty, ale bardzo delikatnie.
To tak ba- bardziej taką gumą.
Tak, no.
Gumą truskawkową.
Oj, oj, ale dobre.
No i tu o wiele lepszy niż ten w, w Carrefourze.
No. Mm. Mm. Dla mnie, no jak na razie pycha.
Mimo.
Bardzo intensywne w smaku, w zapachu, nie? Ale w smaku tak.
Czyli czy chcemy powiedzieć na głos to, że jeśli Biedronka wypuszcza produkty, które nie wychodzą spod brandu Biedronki, to są smaczne?
Ty to powiedziałeś, pozew będzie na ciebie.
<laughs>
Nie, naprawdę, serio teraz, truskawka.
Bardzo dobre.
Bardzo dobre.
Bardzo dobre. Jak, jak truskaweczki, ja nie przepadam za białkami truskawkowymi.
Bardzo dobre, no. Nie lubisz?
Nie, a tak w mlekowicie.
Jak na razie jest fajnie, jest wysoko, żebyśmy nie spadli za nisko. Teraz twoja kolej. Ja wybrałem truskawkę, wybierz równie dobrze, Piotr.
To ja wybiorę wanilkę.
Wanilia.
Bo banana się trochę obawiam.
Mam wrażenie, że wanilia jest takim zawsze smakiem trochę e, neutralnym.
Chyba najłatwiejszym w zrobieniu, nie?
Najłatwiejszym do zrobienia, no. Bo sama wanilia jest intensywna. I też mleko. To jest półtorej procentowe mleko, jakby co, jakbyście pytali. Ostatnio też było, nie?
Z laktozą.
Z laktozą?
A, ja rzadko kupuję bez.
Okej. Jak jesteś zdrowy chłop, to nie musisz kupować bez...
A jak? A jak?
Jest też fajnie, bo nie trzeba chyba bardzo mocno merdać tym białkiem, żeby się rozpuściło. Co? Rozpuszczalność jest całkiem dobra. Poza tym naturalnym białkiem chyba.
No ale ono też miało tą przewagę, że było takie bardziej piankowe. Mi to bardzo smakowało, więc kosztem braku rozpuszczenia trochę na dole.
Mhm. Lubisz takie? I braku smaku, nie? Bo jakby to nadal nie miało smaku. Mm. Zapach jest bardzo zbliżony do tego neutralnego białka. Nie czuć tej wanilii, nie?
No, nie czuć wanilii.
Dobra, to co?
Bęc.
Zdrówko.
O kurczę.
Mimo wszystko dobre. Nie, czy jest, jest mało, jest ma, bardziej śmietankowy bym powiedział, że to jest smak niż waniliowy.
Ale ja tu nie czuję waniliowego. Śmietanka nawet z domieszką takiej czekolady w tle. Nie wiem, czy czujesz czekoladę w tle.
Nie.
Smak.
Ale jakby to nazwali śmietankowy, też bym się nie skapnął.
Śmietankowo albo karmelowe?
Wiem, to smakuje jak ten, jak te białe Big Milki. Nie są takie mocne, są, mają taką, taki posmak.
Banan, czekolada. Chyba czekolada. No jak na razie jest naprawdę fajnie i już tu Piotrowi w kuluarach powiedziałem, że takie białko mógłbym po prostu pić, bo jest smaczne. Może zacznę nawet. Mlekowita, jak chcecie, możecie wysyłać do mnie.
Tu jest miejsce na waszą reklamę.
<laughs> I tak dużo lepsze niż te batony, które testowaliśmy, dużo lepsze niż te białka, które mieliśmy ostatnio. W sensie te pierwsze takie z Carrefoura. To było Olimpa?
No tak, bo to było żółte opakowanie były.
No dobra, no to rzeczywiście tu jest naprawdę fajnie.
Weź pod uwagę, że Olimp...
Jest firmą specjalizującą się w tworzeniu białek i odżywek dla sportowców, a Mlekowita jest chyba takim nowym graczem na rynku jak my, a równie dobra.
Dokładnie. Mhm.
Ha! Ale tu połączył kropki gościu.
Widzę, że bardzo, bardzo chcesz nawiązać z nimi współpracę.
Nie wiesz co? Jakbym miał współpracować z kimś, kto robi dobre rzeczy i smaczne rzeczy, czemu nie?
Mam nadzieję, że będziemy mieli opcję się przekonać. <laughs>
<laughs> Tak, tak, no. Ale nadal wolałbym robić coś dla przyjemności niż dla pieniędzy. No i tak w sumie robimy cały czas, nie Piotr?
Tak.
E, dobrze. Mamy smak czekoladowy,
No i czekoladka już się słabiej rozpuściła. Zresztą...
ale czuć ją przynajmniej w smaku, w zapachu.
No. Dobra, próbujemy.
Dobrze. Ja czuję coś w tej czekoladzie, poza czekoladą. Nie wiem, czy to kwestia tego, że pijemy jedno po drugim i nam zostają jakieś... Czekaj, może przepiję kawką.
Ale to jest bezglutenowe białeczko. No gluten free.
O!
Ale wszystkie, nie? Nie, że...
I źródło wapnia.
I bez aspartamu. Nie wiem, ja czekoladki nie dokończę.
Kurczę, ja w tej czekoladzie czuję, nie wiem czemu, Piotr, ale truskawkę.
No nie urzekła mnie. W sensie jak z tymi, z tymi trzema poprzednimi smakami, to tak, żebym się, żebym się podniecił tu.
No. Nie jest tak turbo mocno czekoladowa, nie? Nie ma takiego wyrazu mocnego.
No i ta czekolada też jest taka, nie wiem,
Mdła nie jest, ale nie wiem, też mnie nie urzeka na razie, ale przed nami kolega banan.
bananek.
<laughs> To został nam ostatni banan, którego się boisz. Cenowo, porównując do cen z białek z Carrefoura, wygląda to podobnie, jakby nie ma przepaści między nimi, a smakowo jak na razie jest lepiej.
Teraz mam dietę. Codziennie jednym z moich
Właśnie tak zauważyłem, że kolega taki smuklejszy.
<laughs> jedną z moich przekąsek jest właśnie trzydzieści gramów białka do wypicia, żeby nabić trochę białeczka.
No.
No to jakbym miał pić te z Carrefoura, kurde, no wiadomo, wziąłbym, po prostu się przemęczył i to łyknął, nie?
Mhm. Ciężko by ci było.
Bo to też nie, nie siedzę i się nie delektuję jakoś za bardzo tym, ale a tym by można było, no.
No. A tym można. No. Tylko jeszcze jedna rzecz, której nie wiemy, jak nasze żołądki zareagują na to białko. Bo z tym chyba bywa różnie też, nie Piotr? Z doświadczenia możesz coś powiedzieć?
Ja mam akurat odporną na flaki, więc
Okej. Fajne byłoby chyba połączenie dwóch, ale nie mamy takiej możliwości dzisiaj.
no to nie są jogurciki.
Wyobrażam sobie połączenie na przykład czekolady z truskawką.
No nie, to grubo już.
Nie?
Wanilię, która smakuje jak śmietanka.
No, z?
Yy, no właśnie może z truskaweczką.
Z truskawką. A na przykład...
Albo zobaczymy jak bananek.
Ale na przykład nie widzę połączenia właśnie banana z, z wanilią. Jakoś nie wiem, to połączenie mi nie leży. Zdziwień.
Kolor jaki jest, każdy widzi.
Ale zapach jest... <laughs> A, wiesz, to pachnie bardzo syntetycznym bananem.
Nie było czego się bać, ale dupy też nie urwało, nie?
Jeszcze.
Jeszcze.
Wiesz co? To nie smakuje jak banan. Czy jest to dobre? Jest to do wypicia. Sprzątamy i za chwilę się widzimy. Od najgorszego smaku, Piotrze. Co jest? Szybko.
Dobra, to u mnie od końca czekolada.
Czaruj.
Ciężka do wypicia.
Mmm, zaskoczenie. No.
To jest jedyny smak, którego nie wypiłem do końca.
Najgorszy.
Nie bez przyczyny.
Git. Dawaj dalej.
Później banan. Był do wypicia, tak jak powiedziałeś, ale no...
Zaskoczyło mnie to, Piotr, bo wiem, że banana nie lubisz ogólnie i myślałem, że będzie na końcu.
Nie bałem się go, jakby samego owoc banana.
No.
Lubię, nie?
Okej, okej, okej.
Ale, ale te smaki bananowe są dla mnie...
No nie smakują jak banan.
No tak, i tu jakby też się to sprawdziło, natomiast nie było to odrzucające, więc i tak lepsze było niż czekolada. I później, tu już jest ciężko, bo te trzy są wszystkie dobre. Truskaweczka. No ale te, ten podium, jakbyśmy ustawili je równo, to też bym się nie obraził.
Mhm.
Ale jak musiałbym wybrać, to truskawka, później naturalny.
No.
Wiadomo, nie za smak, tylko za tą konsystencję takiej pianki. I nie było to ani odrzucające, w sensie, że takie, wiesz, że naturalne, że uh, tylko po prostu bez smaku i, i fajna konsystencja pianki.
Okej. I na pierwszym miejscu?
Yy, wanilia, chociaż przebrandowałbym ją na śmietankę, jako śmietanka top.
<laughs> I tak by byłoby to.
A jako, a jako wanilia też top, ale, ale nie jest to wanilia moim zdaniem.
<laughs> Też to. Ale mniej. Dobrze, to co? U mnie, u mnie, u mnie, u mnie. U mnie na koniec idzie to, ten bez smaku, naturalny, tak.
Naturalny?
Wiesz co, trochę za to, że się nie rozpuściło. Jakby trochę mnie to zawiodło, że się nie rozpuściło to białeczko w środku. Było więcej sprzątania przez to. No jakby szukam smaku, nie? Cały czas. Ja bez smaku to nie jest dla mnie dobry smak. Jakby, sorry Piotr. No offensive to you. Dalej będzie czekolada. Jakby tak jak Piotr wspomniał, nie urzekła mnie.
I ty zawsze lubisz czekoladkę, to mnie zdziwiłeś.
A widzisz.
Bo ja na przykład nie jestem fanem, więc to też e, takie moje osobiste... Do, tak, a ty zawsze czekoladkę lubiłeś, więc no.
Preferencje, tak? A widzisz, a tutaj takie zaskoczenie, ale teraz cię dopiero zadziwię. Banan. <laughs> Czułeś ten strach?
No. Wiem, co wybierzesz na początku.
Potem, potem jest wanilia, albo śmietanka, jak to Piotr powiedział. I na, na pierwszym miejscu jest truskawka. Tak jakby pierwsze, pierwszy dotyk z tym smakiem, pierwsze wrażenie był najlepszy, nie? Jakby, nie wiem, może jakby pierwsza była wanilia, a nie truskawka, to wanilia byłaby na pierwszym miejscu. Ale tak to wygrywa truskawka, jak dla mnie top, top. Naprawdę, nawet już to chyba rozmawialiśmy o tym, Że nawet to bezsmakowe czy czekoladowe, w zależności najgorsze, w które, którego z nas z uważaniu, jest lepsze niż najlepsze z tamtych białek, które testowaliśmy z Carrefoura, prawda?
No myślę, że można tak podsumować, że Mlekowita tu zrobiła, zrobiła robotę i zawstydziła producentów Olimpa.
Tak. Robi robotę. Firmę, która robi jakby sport, sportowe odżywki, nie? Od tylu lat.
Tak, co prawda na Olimpie tych smaków było dużo więcej, jak wszedłeś na stronę. Nie oczywiście w Carrefourze, tylko na stronie było tego mnóstwo, ale no tu Mlekowita
Mhm. Top. Także co? E, nasze opinie znacie, chcemy poznać wasze. Spróbujcie tych smaków, naprawdę mega warto. My czekamy też, może Mlekowita wyprodukuje coś nowego. Można by tu jeszcze pokombinować ze smakami, żeby dać troszkę większy wybór użytkownikowi. I to tyle. Zapraszamy do subskrypcji. Pozdrawiamy. Nara.